Unboxing kalendarzy adwentowych. Pierwszy mam taki od przyjaciółki. Mieliśmy w nim taką gumeczkę do włosów. Fajnie, że pomyślała o jakiejś takiej małej gumeczce do włosów, bo ja często gubię. Drugie cycko. Fluff. Jezus Maria, trzeba jedynkę znaleźć. I mamy w nim takie mini mleczko. Pokażę wam je. Ono jest o zapachu Cream Christmas Crumble Cookie. Ale pięknie pachnie. Tak mega czekoladowo. Jeszcze został nam jeden kalendarz. Jeden kalendarz. A jest to kalendarz z herbatkami. Już Wam mówię, jaki mamy dzisiaj zapach. Tutaj o, znalazłem już. Dzisiaj mamy English Breakfast. Więc idziemy sobie zaparzyć. Już wróciłam z herbatką. Nie wiem, nie chcę wam, nie chcę wam jej, o, tak wam ją pokażę. Jest strasznie gorąca. Ja już się poparzyłam ją. Więc spróbujemy. To jest po prostu taka czarna herbata. Ale dobra. Więc mm, wiem, że English Breakfast jest jeszcze raz, więc jestem zadowolona. I tej herbatce daję siedem na dziesięć, bo się spodziewałam jakiegoś słodkiego efektu. Bye!